No i udało się spakować. Udało się spakować, już Wam pokazuję co. Cały duży boks korali. 13 odmian około koralowców. Trochę ryb. No i ziomeczku, czekaj na mnie, zaraz będę w tej kuźnicy. <laughs> Jestem u klienta. Tak wygląda akwarium. O. Na te piątkach. To gismany są, tak? Chyba gismany.
Cypreks jest na lampa, a reszta jest na
Co? Stara szkoła. Blum.
Blue Magic
No ale pianę ma naprawdę ładną. Fajny odpieniacz.
A jest jeszcze.
O, na dzień dobry z Adrianem zlewamy troszkę wody, bo zasolenie zbadałem, jest za wysokie. Cześć. A tu u mojego kolegi akwarysty morskiego taki staw. On się ciągnie aż tam, o, nie? Pod ten las. O, ale super, czad. Karpia, mury. No widzę. Przeskoczyć. Fajnie porobione.